Ciągle łapiesz infekcje, masz wrażenie, że chorujesz częściej niż inni. To może być sygnał, że Twoja odporność nie działa jak trzeba. W tym filmie pokażę Ci, jakie badania warto wykonać, by odkryć, co naprawdę osłabia Twój organizm. W diagnostyce przygotowaliśmy dwa pakiety badań, podstawowy i rozszerzony, które pomogą znaleźć przyczynę Twoich nawracających infekcji. Zaraz pokażę Ci, co dokładnie obejmują. Morfologię, witaminę D, witaminę B12 i kwas foliowy, ferytynę, cholesterol, glukozę, próby wątrobowe, TSH, kreatyninę i EGFR, kortyzol, immunoglobuliny i jeśli wybierzesz pakiet rozszerzony, również pierwiastki, cynk, selen i miedź oraz ANA1, które sprawdza choroby autoimmunologiczne. To zestaw, który daje szeroki obraz Twojej odporności i pozwala działać, zanim znów złapiesz infekcję. Wejdź na naszą stronę internetową, aby dowiedzieć się więcej.